Trzy wyzwania nowego kierownika projektu. Mówi się o tym, że pierwsze wrażenie robi się tylko raz. Jest ono bardzo ważne. W project managementie jest podobnie. Ważne jest, żeby dobrze zacząć, bo od tego bardzo wiele zależy. Dlatego w tym materiale opowiem o tym, jakie są takie spostrzeżenia praktyków, jeżeli chodzi o to, jak dobrze zacząć projekt, z jakimi wyzwaniami się będziesz mierzyć. One pomogą Ci tak praktycznie zakotwiczyć się w tym projekcie. Myślę, że to trochę inaczej niż w książkach jest opisywane. Nazywam się Marcin Guzik, na kanale Zarządzanie Projektami.pl opowiadam nie tylko o tym, jak dobrze zacząć projekt, ale też jak go dobrze skończyć. Oraz prowadzę firmę doradczą TenStep, która robi to samo dla realnych klientów. Zrozum i pytaj, jeśli nie rozumiesz. To jest pierwsza porada. Brałem udział w spotkaniu jako doradca, taki z boku, miałem się przyjrzeć projektowi. Usiadłem sobie cichutko tam gdzieś w kąciku, pod palmą i słuchałem całego zebrania. I to zebranie było dla mnie okrutne, dlatego że ja tam nic nie rozumiałem z tego, że jakieś technologiczne skróty, jakieś opowieści o sprawach, które są przesądzone, ten się wyrobił, ten się nie wyrobił, jakieś TRLS-y, coś tam, strasznie dużo komplikacji. No i była przerwa, wyszedłem na kawę i wziąłem jednego typa i mówię, słuchaj, czy mógłbyś mi opowiedzieć o tym i o tym, bo ja tego nie do końca zrozumiałem. A wiesz co? To czekaj, to poprosimy tutaj tam Jurka. Jurek podszedł. A wiesz co? No ja też tego nie do końca rozumiałem, a to jest mój obszar. To poprośmy tam jakiegoś Janka. Janek okazuje się, że też nie zrozumiał. No oczywiście nie przepytałem wszystkich, ale okazało się, że wśród moich rozmówców też tego nie rozumieją, chociaż wydawało mi się, że powinni i nie jest to dla nich żaden problem. Podejrzewam, że gdybym zrobił globalne sprawdzenie, to by się okazało, że tam nikt nic nie wie. No nie wiem. Nie zrobiłem, więc nie mogę się tym na pewno pochwalić. Jaki z tego morał? Chociaż na początku, szczególnie unikalnych i trudnych projektów, naturalne jest, że o wielu rzeczach nie wiemy i że trzeba pytać, to ludzie udają, że wiedzą, bo mają takie poczucie, że jak zostaną odkryci, że czegoś nie wiedzą, że zadają pytania, się boją, że to są głupie pytania, to im się wydaje, że jak to zostanie zidentyfikowane, jest to deprecjonujące dla kierownika projektu. Nic bardziej mylnego. Poszukiwanie niewiedzy, identyfikowanie niewiedzy powinno być hobby każdego zespołu projektowego, bo to jest tylko i wyłącznie dobre dla projektu.
A im bardziej doświadczony kierownik projektu, tym mniej boi się pytać, bo to nie wrażenie pyta czy nie pyta, wie czy nie wie, tylko jego czyny budują jego wartość. Więc jeżeli masz poczucie, że jesteś wart czegoś, w project managemencie pytaj i to jak najwięcej. Co może być kłopotliwe? No, mówi się w takich sytuacjach żargon, skróty, terminologia. No ja powiem, to jest łatwe, bo jak idziesz do kopalni i słyszysz o ciosie, o spągu, o głębieniu, no to od razu czujesz, że coś jest nie okej i pytasz. Problem zaczyna się wtedy, gdy na pozór wydaje ci się, że wszystko rozumiesz, albo jak czegoś nie wiesz, to twoja inteligencja wrodzona bardzo szybko zasypuje dziury w niewiedzy, bardzo szybko wyrównuje te dołki, tak, zasypuje swoimi pomysłami, samemu łączy kropki. Czyli innymi słowy, ty zakładasz tego, czego nie wiesz i to jest najbardziej niebezpieczne, bo w tym właśnie założeniu może tkwić wielki błąd. Więc ja twierdzę, że najwięcej kłopotów jest wówczas, gdy nie upewniamy się, czy dobrze rozumiemy reguły, zasady, podejście, założenia, pewną filozofię, która brzmi nam w miarę logicznie, ale nie budzi w nas żadnego poczucia zagrożenia. Te reguły mogą być zupełnie inne w prowadzeniu poszczególnych biznesów, rynków, mogą się różnić diametralnie podejścia stosowane i sprawdzane, teoretyczne do praktycznych, tylko żeby się o tym przekonać, trzeba byłoby się o to po prostu zapytać, a my tego nie robimy. No i teraz tak, gdy będziesz pytać, to po pierwsze się dowiesz raczej, albo okaże się, że się nie dowiesz, czyli już masz zidentyfikowany jakiś obszar, jakąś lukę. Po drugie, dowiedzą się inni, albo wyjdzie na to, że ten rozumiał to tak, a ten rozumiał to tak. I natychmiast się stanie jakiś konflikt, coś się zacznie dziać, ale przynajmniej będzie to konflikt w dobrej sprawie. Ale kolejna sprawa, zamodelujesz jako kierownik projektu, czyli podasz model, w którym będzie bardzo jasno, że takie dociekanie i skrupulatne badanie tematów to jest postawa, której ty oczekujesz. I że nie ma głupich pytań. Najgłupsze pytania są te, które są niezadane, a być powinny. Dlatego pytać warto. Drugie wyzwanie project managera to wybór narzędzia. Ja bym powiedział, wybierz wygodne narzędzie. Są tacy, którzy przychodzą, mają jakieś doświadczenia w poprzedniej robocie, stosowania czegoś fajnego, jakiegoś systemu na przykład do planowania, dajmy na to Primavera.
czy MS Project, czy Safran. Bardzo ci się dobrze z tym pracowało, wchodzisz do nowej roboty i okazuje się, że w firmie nie ma takiego rozwiązania, co więcej, firma mówi, my polegamy na profesjonalizmie naszych kierowników, czytaj, nie byliśmy w stanie się dogadać, jak na poziomie całej firmy, jak obnarzędziawiamy kierownika i liczymy na to, że on sobie jakoś z tym poradzi. No i menedżer zaczyna odtwarzać to, co się działo w jego firmie, zaczyna proponować rozwiązania, które były w jego firmie i tam się sprawdziły, bez zupełnie refleksji nad tym, czy w tej firmie to się sprawdzi. Co tu zrobić? Ja bym przede wszystkim kierował się wygodą i szybkością wdrożenia. Jeżeli jest jakieś narzędzie, które jest idealne, ale trudno wdrażalne, no to może sobie je odpuścić, bo ty masz zrobić projekt, a nie wdrożyć narzędzie. Może wybrać narzędzie wystarczająco dobre, które szybko zostanie łyknięte przez ludzi. Bo nie ma sensu mierzyć się z problemami projektowymi i wdrożeniowymi. Tak? Czyli wyważ tą energię na wdrożenie z jakością rozwiązania. Teraz, co mam na myśli, kiedy mówię o narzędziach? Oczywiście to mogą być narzędzia informatyczne, typu na przykład repozytorium, narzędzia do komunikacji, tam do pisaniny, do rozmów przez tam te wszystkie komunikatory, tak? Narzędzia planowania i rozdziału zadań, narzędzia do kontrolowania, do raportowania, do zeznawania, jak idzie w projekcie. Narzędzia to również struktura organizacyjna, czyli sposób zorganizowania projektu. Czasem mówią, zorganizuj sobie zespół, jak tam tylko chcesz. Ale to też jest forma interakcji z ludźmi. Czy narzędziem jest rytuał spotkań, spotkań cotygodniowych, spotkań codziennych, spotkań comiesięcznych z interesariuszami. Narzędziem są też procedury, które stosujesz. I teraz, tak jak powiedziałem, pytanie, jak to zrobić, żeby nie przegiąć, żeby nie wprowadzić zbyt wielu rzeczy, które będą tych ludzi krępowały i ograniczały. Tak? Myślenie kategoriami projektu tutaj pomaga. Trzecia porada. Pilnuj, by ludzie wypełniali swoje zobowiązania. W książkach piszą, że menadżer dostaje zespół albo <laughs> że sobie go wybiera. No a w rzeczywistości okazuje się, że dostaje takich ludzi, jacy są dostępni. No i co do zasady zespołu to nie zbuduje, bo na przykład ci ludzie są tylko tam w 1/10 u niego na projekcie, a pozostały czas robią coś zupełnie innego. No i teraz tutaj mi się przypomina coś, co Jacek Jakubowski, warszawski psycholog, zawsze mówił o takich właśnie zespołach, że najważniejsze jest, żeby menadżer prowadzący zespół pamiętał o dwóch sprawach. O kontrakcie i o kontakcie. To zresztą to jest terminologia, którą zaczerpnięto z obszaru psychoterapii. Kontrakt to jest to, żeby się na coś z ludźmi umówić. Z jednej strony na sposób pracy, sposób raportowania, sposób bycia w projekcie, sposób reagowania na sytuacje niechciane, nieprzewidziane. To jest pierwsza sprawa. Ale druga Kontrakt to również na przykład to, że umawiamy się, że nie bierzemy urlopu od do, tam w jakimś tam momencie trudnym dla projektu. Albo ja się zobowiązuję tam, że znajdę jakiegoś super fachowca, który nam daną rzecz zaprojektuje i zrobi, nie? A trzeci mówi, ja się zobowiązuję, że załatwię tam jakieś materiały, których normalnie nie można załatwić. I dobrze jest, że takie ustalenia są poczynione, ale druga sprawa, potem trzeba mieć kontakt, no już nie tylko ze sobą oczywiście, to jest oczywiste, że musimy ze sobą mieć kontakt, komunikować się, ale kierownik projektu powinien zadbać o to, żeby ludzie mieli kontakt z tym, co obiecali, żeby cały czas albo systematycznie im przypominać, że do czegoś się zobowiązali i że to coś, no ty na to liczysz. Dlaczego to jest takie ważne? I tutaj jest taka anegdota o psie. Weźmy sobie psa jakiegoś, dajmy na to młody bokser. One są trochę szurnięte z natury, podobno gdzieś tam później poważnieją, ale taki młody bokserek ma różne pomysły. Załóżmy, że ten pies dowiedział się, że na sofę to wchodzić nie może. Na fotele też nie, bo właściciel sobie tego nie życzy. Więc ów bokser zrobi następujący numer. Położy łapę na tej sofie i będzie łypać, co się dzieje. Jeśli się nic nie wydarzy, to po pewnym czasie bokser położy drugą łapę i będzie wchodził dwoma łapami na tę sofę i będzie patrzył, co się dzieje. Jeżeli się nic nie dzieje, to za jakiś czas, nie wiem jak on to zrobi, ale nie będę tego demonstrował, położy też trzecią łapę. Czyli będzie tak leżał, że tylko będzie jedna łapa swobodnie zwisała, tak? I będzie patrzył, co się dzieje. No i jeśli nic się nie wydarzy, to za chwilę kanapa moja, sofa moja. Bokser po prostu runie i będzie tam sobie leżał. No i najczęściej wtedy właścicielka albo właściciel, patrząc na to, mówi: hej, chłopaku, zwiewaj. A pies co robi? Warczy. Bo mówi, no zaraz, moje intencje były ci znane, ostrzegałem, nie zareagowałeś, kanapa moja. Dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że dokładnie trochę tak działa zespół projektowy. On patrzy, na ile sobie może pozwolić. On patrzy, w jaki sposób może rozepchać swoje granice, albo wręcz jak może uciec od tego, co na początku, do czego się zobowiązał. Jeśli ty pozwolisz na położenie pierwszej łapy, drugiej łapy, trzeciej łapy, to wprowadzasz normę nieprzestrzegania tego, do czego się zobowiązaliśmy. A to jest pierwszy krok do katastrofy w projekcie. A zatem jeśli chcesz, żeby twój zespół pracował z tobą efektywnie, szczerze, jeśli chcesz, żeby ten zespół przestrzegał to, do czego się zobowiązywał, to musisz bardzo mieć kontakt z tym, co obiecali, z tym, co się wydarza i reagować, interweniować. I jeśli ktoś mówi, przygotuję, a nie przygotowuję, To albo zmieniasz to zobowiązanie, czyli w takim razie skreślamy to z listy zobowiązań, przyjacielu, albo egzekwujesz. Inaczej się nie da. Takie trzy porady to nie jest oczywiście komplet. Stosując te trzy porady nie osiągniesz już super sukcesu, ale może to Ci pomoże. A jeśli chciałbyś lepiej zgłębić temat przygotowania się do projektu, zapraszam na zarzadzanieprojektami.pl/definiowanie. Tam zebraliśmy, o czym należy myśleć, gdy zaczynasz projekt, jakiego rodzaju pytania sobie należy postawić. Jest to skrócik mały metodyki TenStep, pierwszego procesu, gdzie na podstawie naszych doświadczeń wieloletnich prac nad wielkimi projektami, mniejszymi projektami, spróbowaliśmy odpowiedzieć na pytanie, jakie jest to niezbędne minimum, które kierownik projektu powinien wykonać, aby do projektu się dobrze przygotować. Zarzadzanieprojektami.pl/definiowanie. Zapraszam.